My jako ludzie bardzo mocno wierzymy też w swoją intuicję. Z tego, co mówią badania, aż 28% wszystkich decyzji rekrutacyjnych opiera się na tym, że wydaje nam się, że to jest ta osoba. Dodatkowo, im większe mamy doświadczenie, tym bardziej rośnie w nas ta pewność, zwłaszcza jeżeli mamy za sobą kilka rekrutacji, w których udało nam się wychwycić absolutnie fantastyczną osobę, że tak, nam wystarczy te mityczne 6 sekund spojrzenia na CV i już jesteśmy w stanie wychwycić, czy jest to dobry kandydat, czy nie jest. Tymczasem nasza intuicja jest bardzo zgubna, bo my jako ludzie jesteśmy niezwykle podatni na nieuświadomione uprzedzenia. Teraz pewnie i te nieuświadomione uprzedzenia powodują, że część osób, świadomie bądź nieświadomie, możemy zatrudnić mniej chętnie. Tak na przykład, i co może być powodem takiego nieuświadomionego uprzedzenia? Absolutnie wszystko. Począwszy od tego, że czyjeś CV ma jakieś literówki i stwierdzamy, że to na pewno jest osoba, która będzie niechlujna, a takiej osoby do pracy nie chcemy. Albo na przykład to, że ktoś ma na imię tak samo jak nasz chłopak albo nasza była dziewczyna, co do której mamy takie negatywne emocje. Albo chociażby to, że ktoś jest kobietą i startuje na stanowisko, gdzie zwykle zatrudniani są mężczyźni. I jeżeli teraz myślicie, że dla Was nie ma absolutnie żadnego znaczenia, czy zatrudniacie kobietę czy mężczyznę, bo tak zwykle odpowiada mi jakieś prawie 100% osób, to bardzo mocno zachęcam Was do tego, żebyście wyobrazili sobie kogoś, kto płacze w pracy. Jeżeli ktoś z Was wyobraził sobie w tym momencie mężczyznę, okej, jesteście prawdopodobnie trochę mniej zbajasowani. Jeżeli będziecie kiedyś z kimś rozmawiać, na przykład z zarządami waszych firm, które będą twierdzili, że nie, oni w ogóle nie są zbajasowani, dla nich to absolutnie nie ma żadnego znaczenia, zadajcie im to pytanie i sprawdźcie, o kim sobie pomyśleli. CV też bardzo mocno utrudnia wyłapywanie nieoczywistych, ale dobrych kandydatów. Ja wiem, że wszystkim nam się wydaje, że jesteśmy w stanie dostrzec te diamenty. Ja też lubię myśleć o sobie w ten sposób, ale sprawa wygląda tak. Jeżeli na jakieś stanowisko spływa nam bardzo duży CV-ek, to zwykle opieramy się, idziemy po selekcji negatywną, czyli raczej szukamy sposobów, żeby kogoś nie zatrudnić, niż żeby kogoś zatrudnić.